Bałagan? Burdel nie robi się sam. Wbrew temu, co można byłoby sądzić, po pierwsze, burdel nigdy nie robi się sam. Zlew nigdy się sam nie zapełnia. Bałagan z rozsypanymi rzeczami nigdy nie wykonuje się sam. Podobnie jak porządek nigdy nie robi się sam. Po drugie, to, co rozumiemy jako burdel i to, co rozumiemy jako porządek, jest kwestią naszego nawyku, odczuwania komfortu w określonej sytuacji, środowisku. Po trzecie, to, w jakim stopniu uważamy porządek, nasz porządek, do trudniejszy do osiągnięcia i bardziej żmudny od burdelu, który jest łatwiejszy do osiągnięcia i trudniejszy do znoszenia, jest kwestia tego, w jaki sposób nauczyliśmy się odbierać czynności i odruchy oraz codzienne aktywności oraz początki tych aktywności, ciągłe, słomiane zapały. Pamiętajmy, że to zwrot jest przeramowany w neuroświadomości jako nieskończoność początków aktywności. W jaki stopniu odbieramy to jako to osiąganie tego, co dla nas przyjemne, jako uciążliwość i w jakim stopniu to, co dla nas przyjemne w przeżywaniu, jest jednocześnie traktowane jako generowanie późniejszych uciążliwości. A co jeśli można y, nauczyć się w spontaniczny sposób generować wokół siebie stan, którego nie będziemy musieli nazywać chaosem ani porządkiem, lecz wystarczy, że nazwiemy go takim stanem, jaki jest dla nas komfortowy. Utrzymywanie go w stanie, w stanie dla nas komfortowym będzie dla nas komfortowe oraz przeżywanie go będzie jednocześnie generowaniem go. Co jeśli praca neuroświadoma właśnie taka jest? Właśnie, ponieważ praca neuroświadoma właśnie taka jest. Danie sobie nieograniczonej ilości czasu w ramach jednej lekcji na zrozumienie swoim systemem i nieświadomością jednej rzeczy. Bycie w motoryce, która nie jest osiągiem, lecz procesem i przyjemnością. Oraz myślenie, które jest nastawione nie na sukces wartościowany według osiągów i idei, co do których początku lojalności w naszym systemie do końca nawet nie mamy pewności, Tylko myślenie, które posiłkuje się przede wszystkim zrozumieniem, czym jest odpowiedzialność za własny stan, do jakiego stopnia odpowiedzialność i stan spotykają się w miejscu, które nazywa się komfort. To jest początek i koniec dualizmu, chaosu i porządku. To jest początek i wieczna seria ciągłych początków procesu zwanego przyjemnością życia. Tym jest neuroswiadomość. Idę korzystać z komfortu robienia czegoś, co do niedawna można byłoby nazwać i nadal nazywane jest porządkiem. Dla niektórych stworzeń, na przykład domowych pająków i innych owadów, jest to po prostu czysty Armagedon.